Cześć widzowie, to ja, Wikuleczka. I dzisiaj zrobimy sobie te piętro, bo te dolne robiłam sobie wczoraj na poprzednim odcinku. I w ogóle, no to zaczynam w ogóle. No to zaczynam. Najpierw usunę sobie wszystko. No. Usunę sobie wszystko, co tutaj jest. I z wami zrobię tapety, a potem zrobię sobie pomieszczenia. To tak jak tu nie będzie kuchni. To tak. Właśnie nie wiem. Tu będzie łazienka. Tutaj. Łazienka. Tutaj będzie... Nie wiem. O. Tutaj będzie od rodziców pokój. Oj. O nie. Tak, tu będzie od rodziców. Tutaj od dzieci, chłopak i dziewczyna tu będzie razem. A tutaj będzie od małej dziewczynki. No więc zaczynam robić od sypialni, bo będzie chyba najszybsza. Tak myślę. Albo nie. Dobra. To najpierw to, to, to i to. Bo trawkę jej zrobię. No, w sumie. Nie, dobra, trawa. Tak ogólnie to chyba nawet nie jest trawa. To jest ten dywan. <laughs> No ale dobra. To zaczniemy od tej sypialni. To u nich sobie zrobimy... Nie, to było git. Bo damy to nawet. No, bo dzieci będą mieli bardziej kolorowy. Albo nie, dobra, damy te. To. Nie, bo to takie... To damy. Tu u nich damy tą tęczę. A u niej damy to, bo mi najbardziej pasuje. No, dobra. No to jeszcze łazienka. To, co było na dole, jakie to były kolory? Chyba ten żółty? Nie. Zielony. Zielony i... Nie pamiętam.
Dobra, potem się zrobi tą łazienkę. A teraz robimy od sypialni, zaczynamy. No to pa. No to salon już gotowy. Teraz zrobimy od tej małej dziewczynki pokoik. Dobra, no to ja tutaj już zrobiłam pokój tej małej dziewczynki. I nie pytajcie, czemu jest dywan na dywanie. Okej, dobra. Teraz no pokój jakiejś no dziewczyny i chłopaka wspólny będzie, ale no inny. Właśnie będzie się różnili. No, to ja zaczynam robić. Niestety widzowie, ja już muszę kończyć. No i nie pokażę wam efektu końcowego. No, ale zobaczymy się w następnym odcinku i dokończę z wami no, pokoje, no i ogólnie cały dom. Więc pa!